Dzień dobry, przesłanie na dzisiaj. Mamy dzisiaj takie trzy energie, które każda mówi właściwie o czymś innym. Z jednej strony siódemka pentakli nawołuje Was, żebyście uzbroiły się i uzbroili się w cierpliwość. To może dotyczyć jakichś spraw zawodowych, spraw finansowych, że czekacie na przykład na jakąś podwyżkę, na jakieś pieniądze dodatkowe, na jakąś premię, albo czekacie, aż na przykład będziecie, jeżeli macie, to gratuluję, jakieś oszczędności w banku i tam jakaś dywidenda będzie Wam wypłacona. No coś, co wymaga jeszcze troszkę czasu. Że to jeszcze nie jest ten dzień dzisiaj na te sprawy, ale to przyjdzie. To dotyczy właśnie, tak jak powiedziałam, spraw zawodowych bądź finansowych, takich bezpośrednio, ale to też może dotyczyć spraw materialnych w ogólności, czyli że powiedzmy czekasz na zakup czegoś, na przykład w promocyjnej cenie. I to też może ta siódemka pentakli o tym mówić. Arcykapłanka zwraca uwagę na to, żeby dzisiaj kierować się w dużym stopniu intuicją. Jeżeli nie masz tego w zwyczaju, żeby kierować się intuicją, to dzisiaj naprawdę zaufaj tej intuicji, bo ona będzie Ci bardzo dobrze podpowiadała. Jednocześnie arcykapłanka mówi też, że niebiosa, źródło, wszechświat, Bóg, nazwij to jak chcesz, będą bardzo mocno Cię chroniły i prowadziły. No i ósemka kielichów, która mówi o tym, że dojdziesz do wniosku albo zrobisz już to, że odejdziesz od czegoś, co Cię nie wspiera. Od czegoś, od kogoś. To może być na przykład zaprzestanie jedzenia cukru albo mięsa, do czego gorąco zachęcam jako wegetarianka. Ale oczywiście to jest Twój wybór. Natomiast to też może być tak, że zdasz sobie sprawę, że jakaś relacja jest dla Ciebie niewspierająca, albo że ktoś naprawdę nie traktuje Cię tak, jak powinien i no, stwierdzasz, że to już się wypaliło, że tutaj już nie ma czego szukać. To równie dobrze <clears throat> może dotyczyć jakiegoś miejsca, że stwierdzasz, że na przykład już tutaj nie chcesz bywać, albo w tym towarzystwie już nie chcesz bywać. Także ogólnie, tak jak powiedziałam, trzy różne energie, ale generalnie one mają służyć Twojemu dobru, zwłaszcza to prowadzenie ze strony wszechświata. Także dzień naprawdę, myślę, w ogólnym rozrachunku bardzo pozytywny. Gorąco Was pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.